Cześć, witajcie w kolejnym odcinku RetRozrywki. Po długiej przerwie, coraz nie wiem, oni znowu to zauważyli, że nas długo nie było, czy nie widzieli tego?
No pewnie mogli się zorientować.
Zorientować się, bo tak dawno żeśmy nic nie wrzucali, tak? E, no to rozgrzewkę dzisiaj robimy, nagrywamy coś analogowego. Dzisiaj opowiemy o grze planszowej Obcy. E, jest to oczywiście gra planszowa na podstawie filmu. Zarąbiastego filmu Aliens, Obcy, tak? U nas był tłumaczony Obcy ósmy pasażer. Nie, nie, to był pierwszy. Jak on był tłumaczony? Decydujące starcie. E, film dwójka, Obcy dwójka, no to jest decydujące starcie.
To była trójka chyba. Poważnie?
Tak, Obcy jedynka to była o, ósmy pasażer Nostromo.
A to jak, a jak trójka? A trójka?
Yy, po prostu Alien trzy. Czy też Aliens, już tam tych literek nie pamiętam, po prostu trzy, tak? Yy, a potem następne to chyba było Resurrection?
Mhm.
Jakoś tak. No nie, dobra, wracamy do dwójki, Obcy dwójka, film z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Yy, reżyseria i scenariusz? Scenariusz też?
James Cameron!
Oczywiście, że... Ale scenariusz też chyba, tak? Dobrze pamiętam.
Tak.
Cameron jak się bierze za filmy, to po prostu to są zarąbiaste filmy. Horror science fiction. E, genialny film. Dwa Oscary w osiemdziesiątym siódmym za, za najlepsze efekty specjalne i najlepszy montaż dźwięku. Oprócz tego mnóstwo nominacji do różnych nagród. E, do Oscara też miał kilka nominacji za aktorkę pierwszoplanową, czyli panią, panią Ellen Ripley. Jak się jej nazwisko wymawia? Piotruś, jak ona się mówi?
Ty wiesz, że zapomniałem.
Sigi...
Sigourney Weaver.
A, już, już, no, przepraszam. Sigourney Weaver.
O, ja nie umiem tego wypowiedzieć. Dla mnie to jest pani Ellen Ripley. Kolejne nominacje to były jeszcze za najlepszą scenografię, muzykę, dźwięki, montaż. No i do tego różne inne tam nagrody lub nominacje. Kto tego filmu nie oglądał, to niech się po prostu wstydzi. Olga, oglądałaś ten film?
Ale rzeczywiście, doskonale go pamiętam. Czy mam wam opowiedzieć fabułę?
No pewnie, zapraszamy. Chcesz iść koło mnie?
No to nie, no ja mogę to...
Kucnij, kucnij.
Dobrze, to kucam. Jestem tu, tak?
Kwiatek cię zasłania.
Chodź tu, albo chodź na krzesło.
No, już? Tak? Może być?
Może być.
No to uwaga, opowiadam. Jak ktoś nie oglądał, to jak ja opowiem, to już nie musi. To jest...
Ej, no tak to nie, niech i tak obejrzą.
<laughs>
<laughs>
To jest film o takim stworku, który ma długi ogon i takie zęby. Jest czarny i on chodzi po takim, takim cosiu. Nie wiem po, po czym on chodzi w sumie. Co to jest, taki statek czy coś? Po czym się on tam chodzi, nie?
Baza. Baza, powiedzmy, że baza.
Tak, no właśnie. I, yy, i oni przed nim uciekają, czy coś takiego, czy chcą go złapać i tam jest ta pani, co ma fajną fryzurę, to co Piotrek mówił, jak się nazywa?
Sigourney Weaver.
Dokładnie. I ona ma tam fajną fryzurę i, yy, i on na nią się ślini.
Ta pani, ta pani.
I już.
No to całkiem nieźle zapamiętałaś.
Prawda? Nie musicie już oglądać, naprawdę, nie warto. Znaczy warto w sumie, obejrzyjcie, zobaczcie, jak się ślini.
Nie no, warto, warto.
To ja sobie idę.
<laughs> Nie no, pewnie, że warto. No, teraz nie wiem, no wiadomo, że ci, co oglądają nasz kanał, to na pewno ten film znają. Ci, co nie oglądają... Yy...
To niech spierdolę.
Ci, co nie, ci, co nie oglądają naszego kanału, to jakby...
Eee, to jakby i tak nie ma to znaczenia. Inaczej.
Bo ich tu nie ma, oni tego nie widzą.
No właśnie, to, to, to nie ma. No to załóżmy, że ci, co oglądają, ale są w takim wieku, że jeszcze tego filmu nie oglądali. Ile ten film ma lat?
Tyle co Piotrek.
osiemdziesiąty szósty? Dużo.
No ile, ile Piotruś ma lat?
szesnaście. No właśnie.
dziesięć mniej niż ty.
Osiem... A, no, no to no. Z osiemdziesiątego szóstego, więc taki troszkę starszy film, ale się jakoś bardzo nie zestarzał. Zarąbiaste efekty, świetna historia. Naprawdę mam im opowiadać, o czym był ten film? Tak w skrócie.
Ale ja już opowiedziałam przecież, to nie ma co mówić.
Ty tylko opowiedziałaś to, co widziałaś. A w filmie chodzi o to, że na pewnej tej kolonii, tak, gdzieś tam w kosmosie, nie pamiętam teraz nazwy, ale w kolonii, na, na, na kolonii, na jakiejś tam obcej planecie, yy, no, przestał dawać znaki życia yy, ci koloniści, tak?
Nie, no to jest...
No i podejrzewają, że jest tam właśnie ten nasz potworek.
No ten wężuś, no.
No, no ksenomorf, tak, tutaj taki ładny. Zobaczcie w ogóle jak te grafiki. Jeżeli ktoś oglądał film, to od razu dostrzeże te postacie. On dokładnie wie, kto jest kto na tych grafikach. I w grze tak, też tak jest.
Czekaj, zbliżę.
No i po prostu leci ekspedycja na tą, ratunkowa na tą, na tą planetę i, i, i no nie chcę tam za bardzo spoilerować, mówić, ale po prostu co tam się dzieje. To jest zarąbiasty film zarówno jeśli chodzi o akcję, horror science fiction, yy, o takie tu, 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 tra, ta, ta, ta strzelanie, ale też to jest fajny, fajny film o relacjach matki. No nie chcę za dużo spoilerować, ale takie relacja matka-dziecko, o, tak opowiem, nie? Yy. Dobra, przechodzimy do gry i tam. Film musicie obejrzeć. Jak ktoś nie ogląda filmu, to po prostu wstyd.
To daję unsuba. <laughs>
O, nasze tutaj.
Następnego dnia pięćdziesiąt subskrypcji.
Zostało, nie to, że mniej.
Zostało.
Ja dawno w tą grę nie grałem, więc pozwolicie, że się troszeczkę będę posiłkował. Jak to się nazywa? Te, te, te źródłowe T T T T.
Materiałem źródłowym.
Materiałem źródłowym. O, dobra, tak.
W postaci...
Chcesz jeść instrukcję?
Nie to, że czytać, tylko tak ogólnie opowiedzieć, ale nie mo mogę nie wszystko pamiętać. Czyli generalnie gra...
Piotrek to był...
Co tam, co tam?
Nic, Piotrek walnął żart w stylu Karola Strasburgera. Po prostu order suchara.
Znowu nie usłyszałem. A co powiedziałeś? Powtórz, bo ja nie usłyszę.
No a ty co powiedziałeś? Będę się posiłkował.
Posiłkował.
No to chcesz jeść instrukcję?
Aha.
Tak.
<laughs> Faktycznie, Karol Strasburger.
Naprawdę, wstaw sobie tutaj order suchara, bardzo cię proszę.
Czyli tak, gra mm, bardzo mocno nawiązuje do filmu, ale w ogóle też do, do scenariusza filmu. Nie tylko chodzi o klimat do tego, co tu się dzieje. Nie wiem, jak tutaj pokazywać, jak tłumaczyć, czy tam w tamtej kamerce będzie widać.
Tak, możesz.
Będzie widać.
Będzie widać, no dobrze. Mamy, mamy tą ekspedycję ratunkową, tak? Znaczy tutaj jest troszeczkę inaczej niż w filmie. Chodzi o to, że tak, jest ekipa Marinesów składająca się chyba z sześciu postaci, jeśli dobrze pamiętam. Zaraz je wyciągniemy. I głównym, głównym zadaniem, głównym celem żołnierzy jest po prostu rozwalenie królowej, pokonanie królowej, tak, zabicie jej. Natomiast drugi gracz sterujący obcymi, ksenomorfikami, ich za, jego zadaniem jest po prostu zabicie całej ekspedycji, wszystkich członków tej wyprawy. I co ciekawe, w tą grę można grać w dwie osoby albo w kilka osób, że jedna, jedna osoba gra tymi obcymi, a druga strona gra jednym, dwoma czy tam trzema ludzikami, w zależności od tego, ilu osób, w ile osób gramy. Tak, mamy sześciu członków wyprawy, czyli maksymalnie sześć osób po jednej stronie może grać i jeden, jedna osoba steruje, steruje obcymi. I zobaczcie, że nie wiem, jak tam zbliżasz, to, to widać, że to są dokładnie te postaci, które były, które były w filmie. Są dość mocno odwzorowane. Nie wiem, jak to z prawami autorskimi, nie? Bo to były takie czasy, że, <laughs> że, że chyba nikt za bardzo tego wagi nie przywiązywał. O, to jest nasza główna pani, Ellen Ripley, główna bohaterka filmu, czyli pani, która, no, tak.
Sigourney Weaver.
No właśnie ona.
<laughs> No właśnie ona. <laughs> Każda z tych postaci ma swoją kartę i każda z tych postaci ma jakieś swoje wyposażenie, swoje umiejętności, tak? I na przykład Gorman, porucznik Marines, nawigator, nie może używać miotacza. Rozpoczyna wyprawę posiadając pistolet i pełny magazynek. Generalnie na kartach postaci, może tu będę pokazywał, tu jest kieszeń, czyli tu są przedmioty, jakie dana postać niesie, a tu jest jej punkty życia, zdrówko, jego zdrówko, tak? No wiadomo, że te punkty można stracić, można je zyskać. I teraz tak, o co chodzi? To jest nasza baza, znaczy nasza ta, na tej, na tej planecie, to jest baza. Żółte pola to są korytarze, szare pola to są pomieszczenia, niebieskie pola to są te szyby wentylacyjne. <clears throat> Gra składa się, jakby ruch w tej grze, w tej grze jest podzielony na dwa etapy, że najpierw ruch wykonują żołnierzyki, potem wykonują yy, obcy. Zaraz, bo nie wyjąłem w ogóle obcyków. Zobaczcie, obcy to są tutaj, o, są takie o, kartoniki. To są nasze ksenomorfiki fajne. Te cyferki oznaczają ich siłę. Tak? No i wykonując tutaj różne zadania, yy, przesuwamy tutaj po tym, po tym, tym ilość wykonanych. Dobra, od początku, bo zaczynam trochę chaotycznie mówić. Głównym zadaniem jest pokonanie królowej, ale żeby pokonać królową, trzeba tak, z magazynu, pokażę Wam tutaj, no, bo tutaj tu może ciężko będzie zobaczyć, ale tutaj, tu jest legenda, jak dany klocek co reprezentuje. E, magazyn paliw, magazyn podzespołów, no i tam inne przedmioty używane, używane w grze i tak dalej, nie? No i w pierwszej, w pierwszej kolejności trzeba zdobyć najpierw dyskietkę, pobrać dyskietkę.
I teraz taka ciekawostka. Znajdę tą dyskietkę, to wam zaraz pokażę, ale tutaj chyba ją widać. Zobaczcie, zobaczcie, czekaj, czekaj, jest tutaj. Tu jej nie widać, muszę ją poszukać tutaj w tych, w, w, w kartkach. I zobaczcie, co to za dyskietka jest tutaj na tej karteczce.
pięć dwadzieścia pięć cala?
No, zobaczcie, dokładnie. Nasza dyskietka. Widać? <laughs> Czyli tak, musimy pobrać dyskietkę, dostarczyć ją do dojść do komputerka. Znaczy tak, w ogóle najpierw to z magazynu. Z magazynu, dobrze mówię? Proszę, żebym coś nie pomylił, bo mówię, dawno nie grałem i nie pamiętam w jakiej kolejności. Tak, najpierw pobrać dyskietkę z magazynu, czyli tutaj z takich okienek zaznaczonych z dyskietką i, po, i procesorkiem. Widać to wyraźnie, że to jest też jakby procesorek z naszej epoki.
Retrofuturyzm.
<laughs> Trzeba pobrać dyskietkę właśnie z, z magazynu. Ich tu jest oczywiście kilka w tych, w całej bazie. Pobrać dyskietkę, dojść do komputera i tam odczytujemy zadanie. I treść zadania znają tylko gracze Marines. Obcy nie zna tych zadań. No i oczywiście tutaj chodzi o to, żebyśmy, jeśli gramy w kilka osób, to żeby współpracować ze sobą, żeby łatwiej te zadania można było wykonywać. I po wykonaniu zadania ustawiamy punkcik, że jakieś zadanie zostało jedno wykonane, tak? No i teraz chodzi o to, że tutaj ilość wykonanych tych zadań daje nam energię, tak jakby punkty do tego, żeby pokonać królową. Im więcej zadań wykonamy, tym łatwiej będzie stoczyć walkę z królową. Można się też na początku gry umówić, że na przykład gramy do trzech zadań. Jak Marines wykonają trzy zadania, to królowa ginie. I teraz tak, jeśli chodzi o tą walkę z królową, to po prostu no tutaj ten, co gra, steruje obcymi, rzuca kostką i teraz wynik jego yy, trzeba o... Kurczę, no ja to jestem kiepski z matematyki, ale wynik tego, co rzucił kostką za obcego, yy, minus yy, to, co tutaj mamy my, czyli ilość zdobytych zadań, no to jest albo obcy, królowa przeżyła, albo zginęła. Jeżeli królowa przeżyła, no to ten zawodnik traci energię i gubimy wszystkie przedmioty. Wszyscy, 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 co mieli, tracą wszystkie przedmioty. Więc trochę bez sensu jest przykładowo atakować królową od razu po wykonaniu jednego czy dwóch zadań. Wiadomo, że lepiej jest tych zadań wykonać więcej, żeby mieć więcej energii do pokonania królowej, tak? Ale można się też umówić, tak jak wcześniej powiedziałem, że na przykład po trzech królowa ginie. Co jeszcze? Każda z tych postaci może nieść tylko określoną ilość przedmiotów, czyli to, co jest tam w kieszeni, tak, że po trzy. I niektórzy z tych postaci niosą na przykład karabin i magazynek, to też oczywiście zajmuje miejsce w kieszeni, tak? A żeby zdobyć tą dyskietkę, no to ona też zajmuje miejsce w kieszeni, tak? Leczyć na przykład, żeby się, to tylko Bishop może leczyć, czyli ten nasz android z filmu. Zobaczcie, że on też jest podobny do tego, tego ziomka. A ten aktor to nie pamiętam, jak się nazywa.
Też nie. Dla mnie jest zawsze Bishop.
<laughs> Dokładnie, jak gdzieś, gdzie go w jakiejś chwili nie widzę, zaraz mówię Bishop, o Bishop.
Nawet, nawet...
<laughs> No i tak, chodzi się, łazi, zdobywa, wykonuje zadania. Natomiast to gra jest podzielona na fazy, że Marines mają sześć takich punktów ruchu, czyli na przykład mogą albo się w pierwszej, w pierwszej fazie Marines jak wykonują tak, albo poruszają się transporterem, w tej grze też można poruszać się transporterem, który jeździ tylko po bazie. On oczywiście nie może wjeżdżać do kanałów wentylacyjnych, ale wtedy jak poruszamy się transporterem, ludzików wtedy ustawiamy tutaj na tym symbolu transporterka, to obcy nas nie atakują, ale transporterem nie można wyjechać poza bazę, tak? Mamy też śluzy tutaj na tej mapie, czyli można wyjść poza, poza bazę i skorzystać, to jest tak jakby teleporter, nie? Że wchodzimy na przykład tą jedyneczką i przechodzimy gdzieś tam do czwóreczki, czyli można sobie skrócić tą przejście, bo niby, że na zewnątrz bazy się przemieszczamy, tak? Czyli mamy tak, ruch transportera, potem ruch Marines i, i Marinesi mają sześć punktów ruchu, znaczy sześć punktów czynności, że na przykład idę o dwa pola, czyli raz, dwa, dwa ruchy już wykonałem, zbieram podzespół, to jest trzeci ruch, czwarty, czwarty ruch na przykład strzelam, tak? Czy tam oddaję dwa strzały. Czyli każdy, każda z rzeczy to po prostu zabiera nam jeden punkt ruchu, a tych ruchów mamy sześć. Oczywiście sześć na każdą z postaci, tak? Natomiast ksenomorfy mają cztery jakby punkty ruchu i chodzą tylko cztery pola. One wyświęcają się tutaj w tych polach, gdzie są narysowane te potworki. No i oczywiście celem tutaj potworków jest zabicie wszystkich Marines. Trzeba, trzeba, trzeba kombinować, nie? Gdzie, którym, gdzie w, którym, w której części bazy zacząć się rodzić, wykluwać, yy, morfować, czyli jest jeszcze, znaczy ja tak mówię morfować, to nie jest morphing, tylko przeobrażanie. Yy, potworki mogą mieć yy, w coś takiego, że jak idzie dwa potworki idą o sile jeden, to jak staną jeden na drugim, to wtedy, no pokazuję tam, a przecież tutaj widać, to wtedy zamieniamy się na dwójeczkę. I generalnie ich jakby wykluwanie się to polega na rzuceniu kostką i na przykład jeżeli wyrzuciłem kostką pięć, no to mam pięć punktów, więc nie, maksymalny potworek ma cztery, więc mogę stworzyć albo pięć potworków o sile jeden, no albo sobie po prostu tę poczkę jakoś tam zrobić, na przykład jednego czwóreczkę i jednego piąteczkę. No i ładząc, łażąc tutaj, wykonując te zadania, ksenomorfy dążą do tego, żeby po prostu zaatakować i, i zabić marinesów. Walka jest troszeczkę skomplikowana, ale jest do tego tabela specjalna pokazana. Po prostu jeżeli postaci są obok siebie, stoją, to w tym momencie już muszą walczyć. Żołnierzyki po prostu karabinem strzelają, czy też miotaczem. No tam mówię, tych broni jest też kilka, tak? Mamy przykładowo granaty, mamy ten, te karabiny, mamy miotacz ognia, mamy dynamit. No jest tutaj trochę tych różnych elementów, które nam pomagają w, w tej grze. Paliwo na przykład służy do tego, żebyśmy oczywiście mogli się transporterem poruszać. Paliwo, żeby zdobyć, trzeba je najpierw z magazynu paliw zdobyć. Paliwo też wystarcza tylko na określoną ilość ruchów.
No i jak go już więcej nie mamy, to wtedy nie możemy się poruszać. Paliwo też oczywiście jak nosimy, to w kieszeni zabiera, no, no zabiera ten, ten, ten plecak, przestrzeń zabiera tak z plecaka, tak.
Przestrzeń.
Amunicja też się kończy, mamy cztery serie takie, można powiedzieć, że cztery serie, może cztery magazynki, tak? Dobrze mówię. No, nie pamiętam dokładnie, musiałbym to doczytać, ale wszystko, wszystko jest tutaj tak fajnie rozplanowane, że gra jest naprawdę mocno wyrównana i w sumie jest trudna, jest naprawdę emocjonująca. Ja tą grę pierwszy raz widziałem, wiesz gdzie kiedyś, gdzie teraz, naprzeciwko gastronomika u nas jest taka jadłodajnia i tam kiedyś kwadrans.
No, kwadrans.
I to teraz lokowanie produktów, musimy teraz do nich kasę wziąć za to, nie?
No, oni mają pewnie więcej klientów niż my subów.
<laughs> No, pewnie tak. Ja pamiętam, że tam kiedyś to był sklep spożywczy. Nie wiem, czy pamiętasz, jak żeśmy tam do niego łazili na piechotkę przez to pole, bułeczki i mleczko, tak?
Pamiętam.
A później tam były inne rzeczy. Była też składnica harcerska, mięsny był, ale była też składnica harcerska, były jakieś takie mm, ciuchy i właśnie tam było stoisko z grą planszową.
Mięsny był.
Znaczy z grami planszowymi i tam widziałem po raz pierwszy tą grę. Ja pierdzielę, jak ja tą grę chciałem kupić, jak ja tą grę chciałem mieć, no ale oczywiście nie miałem kasy. I ta gra zniknęła. A po latach, po latach, po wielu latach, mój kolega Killer, jeśli to oglądasz, to cię serdecznie pozdrawiam. Nie wiem, czy pamiętacie, jak opowiadałem o grze Monstrum? Chyba o Monstrum, że notatki,
Szósty porządku.
Mhm.
<laughs> notatki były wykonywane na, na tych karteczkach z pewnego zakładu pracy. I dokładnie właśnie w tą grę pierwszy raz grałem po wielu, wielu latach. Jak pracowałem w tym zakładzie pracy, to kolega Killer kupił tą grę. Właśnie ten egzemplarz, który tutaj w tym momencie oglądacie, to on za niego zapłacił i go zostawił u mnie. Będę do ciebie przyjeżdżał, to będziemy grać. Także jak na razie raz przyjechał. <laughs>
A kiedy to było?
No jeszcze jak pracowałem w tym zakładzie pracy, co go już nie ma. Także to było mm, zanim się Mateusz urodził, o.
To będzie z szesnaście lat.
Ja pierdzielę. No, z szesnaście lat temu to było, no. Na wtedy, na tej, jak to J J mówił. J J, pozdrawiam, jeśli oglądasz. Siedziałem na budzie, czyli w tej budzie na portierni i przyjechał specjalnie do mnie z tą grą, zakupioną na Allegro i wtedy żeśmy sobie w tą grę zagrali. Dość długo żeśmy grali, bo naprawdę ta gra jest trudna, ona jest też taka trudna taktycznie, ale jest naprawdę fajna, tyle emocji wzbudza. I tutaj Killerek, jeśli oglądasz, to muszę się przyznać do czegoś.
Kantowałem!
Kantowałem, ale tak w sposób pokerowy. Nie to, że oszukiwałem w grze, tylko robiłem coś takiego, że wiedziałem, jakie mam zadanie, bo nie wiem, czy to dopowiedziałem, że w momencie, kiedy dojdziemy do komputera z dyskietką, to losujemy zadanie. To chyba mówiłem o tym, że to zadanie, treść znamy tylko my. I dopiero jak to zadanie wykonamy, to do-, przydzielamy nam ten punkt tutaj zadaniowy i Pokazujemy to zadanie, czy jest wykonane. No ten przeciwnik sprawdza, czy jest wykonane. I chodzi o to, że ja tak, odczytywałem sobie zadanie i sobie tak mruczałem. Hmm, komputer ten to jest tam. I udawałem, że będę szedł tam. I wtedy killer, słuchając co ja gadam, swoje siły przekierowywał w tamten sposób. A ja blefowałem, bo tak naprawdę szedłem gdzie indziej. Puszczałem jednego ludzika na wabia, poświęcałem go, tylko po to, żeby reszta ekipy mogła gdzieś tam dotrzeć i wykonać prawdziwe zadanie. Także przepraszam killer, ale to był jedyny sposób, żeby cię pokonać, bo jesteś zarąbiasty generalnie w gry planszowe, masz mózg nie od parady, a ja to cinki jestem, tak? Dlatego no tutaj trochę blefowałem. <laughs> I wtedy udało mi się z nim wygrać. Aha, jeszcze nie powiedziałem, że tak. Kiedy zabijemy, pokonamy królową, kiedy nam się uda pokonać, to ksenomorfy już się nie wykluwają, ale nadal mogą doprowadzić do remisu, jeśli zabiją wszystkich członków wyprawy. Natomiast Marines wygra, jeśli chociaż jeden członek przeżyje i dostanie się do lądowiska. To wtedy jest uważane, że mu się udało misję wykonać, pokonali królową i ewakuowali się. Czyli tak. Czy coś jeszcze Wam chciałem o tej grze powiedzieć?
No patrz, a ja tą grę też kojarzę z lat dziewięćdziesiątych, ale miał ją Leon.
O, miał ją, a ja o tym nie wiedziałem. O kurczę.
I to tam właśnie w czasie, jak my mieliśmy planszówki Monstrum, raz próbowaliśmy podejść do tej gry, ale to jako dzieciaki nas przerosło.
No, ona jest trudna. Ale...
Czy sama logika, wiesz, to pierwsze zetknięcie się z turowością, nie? Jak człowiek jest nauczony, że grał kostką, czy bo był Eurobiznes, czy tak jak my mieliśmy komandosów, zawsze była kostka, a tu nagle masz turowość, kostka ci służy do czegoś innego.
Tak. Tak, kostkę, że tylko tak, a tutaj... No. Tak, głównie do walki, żeby, żeby ile, ile tam punktów z walki sobie masz.
No. To tak, to za dzieciaka to nas przerosło.
No. Yy, tu jeszcze nie wspomniałem o tych, że tu dynamity są, można wysadzać też korytarze. To też jest taki punkt taktyczny, element strategii w tej grze, że na przykład uciekasz, uciekasz, wysadzasz korytarz i tu ma nawet swoją reprezentację ten, o tutaj. Czyli mamy tam jakiś dynamit, pokażę tu do kamerki. Mamy dynamit, jak go użyjemy, to wtedy tunel jakiś się zakupuje i wtedy, no już tędy nie możemy przechodzić, ale odcinamy się od ataku obcych. Oni tędy też nie mogą, muszą iść naokoło. Natomiast jeszcze mi się przypomniało, że w korytarzach tych niebieskich, czyli w kanałach wentylacyjnych, obcy mają większą siłę, tak? Także wtedy ich atak jest podwojony. No także, no tutaj faktycznie masz rację, że to jest taka turo, turowość w tej grze zachodzi i tutaj ta kostka to tylko jest do walki, a nie do samego poruszania się, więc no faktycznie ona tak w pierwszym podejściu może być trudna, ale jest naprawdę świetna ta gra, duże emocje, a jeszcze jak się jest fanem tego filmu, to, to wiesz, ach, ja tam jestem, ja do tej pory ten film lubię.
A w grę grałeś?
W grę obcego? Tak, ale, ale nie w tą, ale nie w tą, nie w tą skradankę, co tam...
No, na, na pececie? Izolacja?
Tak, w to jeszcze nie grałem. Pamiętam, że raz mi kiedyś ty albo Jacek pokazywaliście tą grę i żeście mnie tam specjalnie za kulosa łapali, żeby mnie tam wystraszyć. No to jest klimatyczna, bałem się, to fakt, chociaż mówię, grałem tylko począteczek. Fajna jest ta gierka, natomiast grałem, wiesz co, nie powiem teraz w jaki tytuł, ale w coś tam na Steamie, strzelanka, w sensie typowo ten, chyba, ale nie ten Alien kontra Predator, tylko coś innego. No nie pamiętam teraz tytułu, mogę to sprawdzić, tam później to najwyżej wrzucisz.
Natomiast byłem zachwycony tą grą, jeśli chodzi o dźwięki. O tej, co mówię, te na Steamie mam. Ja pierdzielę, jak karabin pulsacyjny usłyszałem, to jakbym słyszał film. Normalnie jest tak, tak idealnie, tak samo ten dźwięk brzmi. Ja po prostu jak słyszę ten karabin, to o, nie wiem, czy pamiętasz taki, nie wiem, czy to był trailer, czy taki klip.
Trailer, był trailer, oczywiście.
Game over, man, game over! Pamiętasz to? Ja do tej pory sobie czasami to włączam. Jest tak, nie wiem, po prostu ten film po prostu pozamiatał system. No kurczę. Ten film ma wielu fanów na pewno do tej pory na, na całym świecie. Fajne są też te takie sceny wycięte. Chodzi mi o te wersje reżyserskie, które nie pojawiły się tam w niektórych tych i one są tak luzem do, do tych płyt pododawane. Czy też tam gdzieś na, na internetach można znaleźć. I bardzo mi się podobała ta scena, która została z tego normalnego filmu wycięta. To życie kolonialsów jest pokazane. Pamiętasz te, te sceny?
Nie. No ja filmu nie oglądałem, co?
No tam jest...
Nie wiem, o czym ty mówisz.
No co ty pierdzielisz, tam filmu żeś nie oglądał, ta, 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 ta. Tam jest z dwanaście piętnaście minut, no nie wiem dokładnie, ale no dziesięć minut to na pewno jest takich no, scen, gdzie jest pokazane właśnie Newt z rodzicami. Spoileruję teraz.
No.
Trochę spoileruję. <laughs> Gdzie jest...
No jak to jest wycięte, to nie ma to znaczenia dla fabuły.
Tak, to jest wycięte z fabuły, także to jest tylko po prostu taki dodatek dla fanów, gdzie, gdzie jest pokazane to życie na kolonii przed inwazją, tak, ksenomorfów i, i wow. Chcesz coś jeszcze dodać? Olga, chcesz coś dodać? Czy moja fabuła zgadza się z twoją?
Nie. No tak, no bo jak one chodziły po tych korytarzach, to wtedy się śliniły i wszystko się zgadza.
No tak. Ja do tej pory niektóre akcje pamiętam. Jak Vasquez ginie, z kim ona tam ginie? Z, z Gurmanem w tym? Nie pamiętam.
Nie, to w ogóle nie był spoiler.
O!
To się pojawi taki wielki spoiler alert, spoiler alert.
No to wyciszysz, wyciszysz, wyciszysz to. Jak powiedziałem kto, to wyciszysz. Albo że... Ale nie, no tam, nie, no kurczę, jak można tego filmu nie, nie oglądać? To jest zarąbiasty ten film.
Ale to mnie właśnie przekonałeś, muszę zdobyć wersję reżyserską.
No, warto.
Bo reżyserskie są zawsze lepsze jednak. To, co poszło na, na publiczność, to jest przyszykowane pod sprzedaż, ale ja jednak wolę te szersze, dłuższe wersje filmowe.
Jeszcze mogę ci jedną scenę opowiedzieć, której brakuje w tamtej filmie. Ale dobra, nie!
To ja ci mogę, ja ci opowiem Łowca Androidów i sceny wycięte może, co? Albo, albo Terminatora, albo...
To ja no to akurat też znam.
Nie no, Robocopa to znasz.
Nie no, niektóre filmy naprawdę się
Efekt, efekt motyla. Widziałeś wersję reżyserską Efektu Motyla?
nie pamiętam, ale ten film też lubię.
Ma złe zakończenie.
Nie no, lećcie dalej ze spoilerami, śmiało.
Aha, no to fajniej.
A to wiesz, taki
<clears throat> Nie przejmujcie się.
W ogóle musimy zrobić jakiś odcinek.
Pogadajmy o filmach może.
Właśnie, musimy zrobić nowy odcinek w ogóle o filmach, a nie tam o tych grach i o grach tylko.
sławny filmik był sto spoilerów w pięć minut, nie?
Tak? To muszę to obejrzeć.
Takie w pięć sekund spoilerują sto filmów, tak, no, no, taki.
Mhm.
Ekstra.
No, na zasadzie umiera, ten umiera, tamten umiera, ten jest zły, ten zabił.
Ten ginie, ten ginie, ten, ten jest ten, ten tamten.
A i to, to jest jak, jak wraca mąż do domu i szybko pod telewizor, bo film, bo ten, bo mecz chce, bo mecz chce zobaczyć.
Bo się zacznie.
A żona, ale ja znam wynik, bo to powtórka. Przestań, nic mi nie mów. Dobra, nie spodziewaj się, że zobaczysz jakieś bramki. Też taki suchar. Także polecam grę, jeśli gdzieś ją dorwiecie, może się gdzieś trafi na, na, na jakichś aukcjach. To naprawdę bardzo fajna gierka, polecam zagrać. Film to musicie obejrzeć. To, to już nie ma, nie ma...
No, także to wszystko na dzisiaj ode mnie. Do zobaczenia. Może, może do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.